Nie ma dnia, by monitoring miejski nie ujawnił niewłaściwych zachowań mieszkańców. W poniedziałek kamera w parku Staszica wykryła nastolatków, którzy bardzo się nudzili w te ferie.
Strażnicy miejscy w parku Staszica ujęli dwóch nieletnich chłopców, którzy na placu zabaw zdewastowali stolik do gry w szachy, ławkę i poręcz do schodów. Przed feriami informowaliśmy, że będziemy obserwować te miejsca, gdzie gromadzą się dzieci, gdzie gromadzi się młodzież, ponieważ nie ma teraz szkoły, więc te osoby gdzieś przebywają, coś robią. I tutaj nos, oko operatora był bardzo celny, wytypował dwie osoby, które dewastowały w parku Staszica. Zostały one ujęte i przekazane policjantom z pierwszego komisariatu.
We wtorek kolejne zdarzenie, kradzież osobie nietrzeźwej plecaka.
Operatorzy miejskiego monitoringu zaobserwowali mężczyznę śpiącego we wiacie przystankowej przy Alei Wolności ulicy Sobieskiego. Za chwilę podeszło do niego trzech innych mężczyzn, zabrali mu plecak, splądrowali ten plecak i oddali. Natomiast zaszło podejrzenie, że doszło do kradzieży. Strażnicy miejscy pojechali na miejsce, zostali też powiadomieni policjanci z pierwszego komisariatu, którzy dzięki współpracy z operatorami miejskiego monitoringu po pościgu przy ulicy Waszyngtona ujęli sprawcę, który dokonał kradzieży plecaka.
I tutaj brawo dla operatora, który dokładnie śledził i przewidywał ruchy sprawców kradzieży, co potem ułatwiło ich zatrzymanie. Co by nie mówić, miejski monitoring to prawdziwy bat na tych, którzy łamią prawo.
W poprzednim roku operatorzy miejskiego monitoringu ujawnili ponad tysiąc trzysta przypadków, które zostały zakończone interwencją różnych służb, a prawie tysiąc dwieście trzydzieści tych interwencji zrealizowali strażnicy miejscy.